Odpowiedział pan Czarzasty, no bo my chcemy mieć większość. Wie pan, proszę mnie nie rozśmieszać,
W grę wchodzi sprzedaż majątku.
ale jakiego majątku?
Witajcie, moi drodzy. Prawo i Sprawiedliwość nie ma w ostatnim czasie lekko. Jednak do tej pory chyba nic nie uderzyło w partię Jarosława Kaczyńskiego tak dotkliwie. Prezes PiS opowiadał o tym, co się wydarzyło załamanym głosem i momentami wydawać by się mogło, jakby w jego oczach zbierały się łzy. Ale co takiego mogło tak mocno dotknąć Jarosława Kaczyńskiego? Otóż Państwowa Komisja Wyborcza odrzuciła sprawozdanie finansowe PiS za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, uznając, że partia nielegalnie finansowała kampanię wyborczą. Decyzja ta odbiera PiS finansowanie w kwocie aż siedemdziesięciu pięciu milionów złotych. Jarosław Kaczyński odniósł się do tej decyzji, upatrując w niej zemsty politycznej, winiąc skład P K W, o którym zdecydowała obecna koalicja rządząca.
Szanowni Państwo, ja może zacznę od tego, czym jest dzisiejsze P K W. Otóż zgodnie z wyliczeniem Sejmu yy, Prawo i Sprawiedliwość ma stu dziewięćdziesięciu jeden posłów, no bo ta grupa Kukiza odeszła yy, i wobec tego należy się nam dwa i dziewięćdziesiąt trzy setne członka P K W, no to takie dziwne wyliczenie, ale to znaczy nam się należy trzy. Koalicja Obywatelska ma stu pięćdziesięciu siedmiu posłów, dwa czterdzieści, czyli poniżej dwóch i pół, czyli należy im się dwóch. Jeżeli chodzi o Trzecią Drogę i P S L, to razem należy im się jeden. Lewica ma zero cztery dziesiąte składu Sejmu i w związku z tym nie należy jej się nikt. No niemniej nam dano dwóch, a Lewicy jeden, a na pytanie dlaczego zadane przez pana posła Suskiego odpowiedział pan Czarzasty, no bo my chcemy mieć większość, czyli krótko mówiąc nie prawo decyduje, tylko decyduje to, co oni chcą.
Jarosław Kaczyński uznał, że odebranie funduszy PiS nie miało podstaw, a inne partie polityczne, również mające swoje za uszami, wcale nie straciły pieniędzy.
I to jest kontynuacja nie mająca żadnych podstaw tego, co przedtem też nie miało żadnych podstaw, to znaczy zabrania nam pieniędzy związanych z funduszem wyborczym, z funduszem, e, który był podstawą finansowania wyborów parlamentarnych. I tam zaczęło się od tego, że wszystkie komitety były dokładnie w takiej samej sytuacji, to znaczy miały niewielkie odchylenia, No nie jestem pewien, czy miała je także Konfederacja, więc być może ona była w innej sytuacji, może nie miała żadnych, ale te wszystkie inne komitety miały. One były poniżej jednego procenta wydatków, w związku z tym były traktowane, jak to się mówi, jako bagatelne i nie zmieniało to decyzji. Tylko że inni dostali pieniądze, a myśmy nie dostali, tylko odłożono sprawę na miesiąc. Powtarzam, to odłożenie było całkowicie bezprawne. Jeżeli jest taka sama sytuacja prawna, to muszą być takie same decyzje, no to jest fundament po prostu praworządności w demokratycznym państwie. I po miesiącu nam to odebrano.
Prezes PiS uznał też, że odebranie milionów jego partii jest bezpośrednio związane z obawą o przegraną w wyborach prezydenckich. Dlatego utrudniając Prawu i Sprawiedliwości prowadzenie kampanii, obecna koalicja rządząca chce się upewnić, że o ich kandydacie będzie najgłośniej.
No tym razem też nie mając żadnych podstaw, bo wszystkie działania tych służb Państwowej Komisji Wyborczej, które badają sprawozdanie, stwierdziły, że wszystko jest w porządku, że nam się należą te pieniądze. Zostało to zignorowane i na zasadzie całkowicie niemerytorycznej podjęto taką decyzję po prostu, żeby obniżyć nasze szanse, a być może w świadomości niektórych z podejmujących decyzje, żeby po prostu te szanse zlikwidować. To już nie będą w tej chwili normalne, równe wybory. To są wybory, gdzie jedni mają większe, inni mniejsze szanse, czyli nie są to wybory demokratyczne.
Zasmucony Jarosław Kaczyński, otoczony parlamentarzystami ze swojej partii, zapowiadał jednak, że nie zamierzają się poddawać. Zaapelował jednak do wyborców o wsparcie finansowe dla PiS, bez którego funkcjonowanie partii nie będzie możliwe. Warto zwrócić też uwagę na jego słowa o datkach dla innych instytucji, które o nie proszą. Choć nie mówił tego wprost, mogło chodzić mu o Radio Maryja lub nawet Telewizję Republika.
Będziemy walczyć, będziemy walczyć, ale żeby ta walka mogła być skuteczna, no to potrzebne nam są pieniądze, bo bez pieniędzy nie da się ani prowadzić kampanii, ani też innych działań związanych z tym, że partia jest jakby fundamentem tej kampanii. I w związku z tym mój apel do wszystkich, i sądzę, że to jest apel wszystkich pań i panów posłów, którzy mogli tutaj przybyć. No nie wszyscy mogli, bo są komisje, bo są różnego rodzaju przedsięwzięcia w Sejmie, ale bardzo dziękuję za to przybycie, by To, co działo się dotychczas, bo my przez w tej chwili też żyjemy już ze składek, było kontynuowane i żeby było rozszerzone. I żeby wszyscy, którzy dzisiaj zbierają pieniądze, bo my nie jesteśmy jedyni, zdali sobie sprawę z tego, że to te wybory, wybory prezydenckie są dzisiaj najważniejsze i naprawdę dużo ważniejsze niż różne skądinąd istotne i popierane przez nas przedsięwzięcia odnoszące się do różnego rodzaju instytucji.
Kaczyński co prawda uznał wagę ich działań, ale według niego wybory prezydenckie i związane z nimi potrzeby jego partii są ważniejsze.
My to popieramy, szanujemy, doceniamy sukcesy, no ale jednak jest pewna gradacja. No przede wszystkim trzeba wygrać wybory prezydenckie, bo to powinien być początek zmiany sytuacji w Polsce, przywrócenia praworządności, przywrócenia demokracji, przywrócenia szans rozwojowych Polski, tego, co imponowało naprawdę w świecie. No dzisiaj wiemy, bo jest już odpowiednia statystyka, że w Europie jesteśmy, jeżeli chodzi o ostatnie dziesięć lat, na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o tempo rozwoju, a na świecie na piątym, ale przed nami są kraje azjatyckie z Indiami na czele, które funkcjonują, nie wszystkie, ale większość na znacznie niższym poziomie gospodarczym, a wtedy oczywiście rozwijać się można wol-, szybciej.
Prezes PiS gorąco podziękował za dotychczasowe wsparcie i ze smutkiem był zmuszony poprosić o dalszy strumień datków na funkcjonowanie jego partii.
Jeszcze raz dziękując bardzo serdecznie tym, którzy już nas wsparli. Powtarzam, dziękujemy z całego serca. Prosimy o to, by to wsparcie było rozwinięte i kontynuowane. Kontynuowane, można powiedzieć, z całą mocą, bo to jest jedyna szansa na to, by w Polsce można było zachować demokrację i żeby otworzyć drogę do cofnięcia się z tego wszystkiego, co w tej chwili w Polsce się dzieje, tego wielkiego nieszczęścia, które dzisiaj Polskę spotyka. I stąd powtarzam jeszcze raz, prosimy o finansowe wsparcie. W dziejach naszej partii nigdy żeśmy o to nie prosili. No bo było to finansowanie i ono wystarczało. Co prawda zostało zmniejszone przed już wielu laty o połowę i stało się skromne. Później inflacja gwałtownie też się zmniejszyła, ale mimo wszystko jakoś można było sobie dać radę. No ale bez tych środków nie jesteśmy w stanie dalej Wykonywać przede wszystkim tego głównego dziś zadania, czyli wyborów prezydenckich, przeprowadzić w sposób właściwy, z odpowiednią energią, odpowiednimi środkami.
Później przyszedł czas na pytania dziennikarzy. Reporter reprezentujący T V N jako pierwszy zadał chamskie pytanie w obliczu trudnej sytuacji dla PiS. Widać było, że jest bardzo negatywnie nastawiony do Kaczyńskiego.
Dzień dobry Państwu, Jakub Sobieniowski, Fakty T V N. Pomijając samą decyzję P K W i przepisy, to chciałbym, panie prezesie, zapytać tak po ludzku, czy naprawdę wypadało państwu i panu też wykorzystywać siły, czas i mundur polskich żołnierzy do partyjnej propagandy na piknikach wojskowych?
Jarosław Kaczyński postanowił potraktować dziennikarza T V N w podobny sposób jak on jego. Powiedział mu wprost, co o nim myśli.
To jest pana teoria.
Panie, panie redaktorze.
To jest pana teza.
Wie pan, proszę mnie nie rozśmieszać.
Fałszywa.
Ja byłem, uczciwie mówiąc, raz nawet w ogóle to nie było planowane, po prostu był niedaleko przez piętnaście czy tam dwadzieścia parę minut. Wygłosiłem przemówienie do tych, którzy chcieli, to samym faktem, że taki piknik był, nie miało nic wspólnego, czy był, czy nie był ten piknik i tak by był. Koszty tego były praktycznie rzecz biorąc zerowe, oczywiście zostały tam odpowiednio wyliczone, to jest jednym z nadużyć. Nie miało to żadnego znaczenia, a jeżeli ktoś się powinien wstydzić, to proszę wybaczyć, panie redaktorze, ale pan za zadawanie takich.
Jednak to po pytaniu dziennikarki Polsatu Jarosław Kaczyński zrobił wielkie oczy, nie dowierzając, co słyszy.
Zakładając, że ta kampania nie przyniesie skutku, znaczy nie popłynie szerokim pieniądze, pienio-, szerokim strumieniem pieniądze nie popłyną, czy przewidujecie Państwo jakieś inne działania, żeby zdobyć pieniądze na kampanię wyborczą, czy na przykład w, w grę wchodzi sprzedaż majątku?
Ale jakiego majątku?
Jak to? No ja na pewno jakiś
Jednak Kaczyński szybko się pozbierał i odpowiedział dziennikarce. Było mu jednak przykro, że ktoś w ogóle takie pytania zadaje.
Proszę wybaczyć, ale proszę wybaczyć, ale partia nie ma w tej chwili po prostu żadnego praktycznie majątku.
srebrna chociażby.
To, co tutaj państwo widzicie, to jest wynajęte, to nie jest nasz majątek. No, my już poza jakimiś tam może biurkami czy tego rodzaju o, rzeczami, które pewnie łącznie są warte, nie wiem, no, kilkadziesiąt może tysięcy złotych, może sto. Ja mówię o skali kraju, nie o tym, co jest tutaj, bo to jest pewnie warte mniej.
Po prostu żadnego majątku nie mają, nie mamy i to są po prostu bajki. No, wprowadzenie, to pani pytanie wprowadza opinię publiczną w błąd i to jest bardzo przykre.
I to wszystko w tym odcinku. Jak oceniacie decyzję Państwowej Komisji Wyborczej? Czy nie powinna odbierać PiSowi pieniędzy? A może wszystkie partie powinny stracić finansowanie z budżetu państwa? Zapraszamy do dyskusji w komentarzach, a jeśli chcielibyście wesprzeć nasz kanał, to zostawcie subskrypcję lub łapkę w górę pod tym filmem. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.